Kaszubski Idol.
Witam Państwa bardzo gorąco. Trzeci dzień przesłuchań Kaszubskiego Idola. Jesteśmy w Wejherowskim Centrum Kultury. To ważne miejsce, ponieważ w zeszłym roku właśnie tutaj poznaliśmy Ewelinę Pobłocką, która potem zwyciężyła konkurs. Jak będzie wyglądało to dzisiaj? Czy dzisiaj znajdziemy tutaj gwiazdę? Wszystko przed nami. Póki co jesteśmy po kilku przesłuchaniach. Jeszcze kolejne osoby do nas dołączają. Mamy nadzieję, że kolejne gwiazdy, kolejne wspaniałe wokale tutaj się pojawią. Kaszubski Idol to konkurs dla młodych osób, trzynaście trzydzieści pięć lat. Taki jest przedział wiekowy. Oczywiście wszyscy ci, którzy przyjdą, mają właśnie tyle lat, zaśpiewają nam utwór i przypadną do gustu jurorom. Te osoby będą mogły wziąć udział w konkursie, te osoby będą miały szansę stanięcia przed wielkim, e, wspaniałym audytorium, przed wielką publicznością w koncercie półfinałowym i w koncercie finałowym. Zobaczmy teraz, jak przygotowana została sala przesłuchań.
Niebo stało się, wiatr na niesie wieść, bo na braki ojców swych krzyczy ze wszystkich sił. Siedział na dachu w ciemną noc, wystąpił z nieba Boży gość. Zdziwiony bardzo przestał wiać, starał się posłuchać.
Przygotowujecie się do Kaszubskiego Idola, niedługo będziecie wchodzić do tej sali i zaprezentujecie się przed jury. Ja chciałam zapytać o to, czy się tremujecie.
Ja się nie tremuję, ponieważ w zeszłym roku byłam także tutaj na eliminacjach i byłam jedną z finalistek Kaszubskiego Idola, dlatego nie mam żadnych wątpliwości.
Ja tak, tremuję się trochę, bo jestem pierwszy raz, ale pójdzie dobrze, mam nadzieję.
A skąd zainteresowanie w ogóle muzyką kaszubską? No bo to jest dosyć specyficzne, prawda?
Tak, zgadzam się. Raczej ogólnie zainteresowanie wy, wyniosło się z tego właśnie, że w zeszłym roku zauważyłam właśnie plakat o castingu i postanowiłam, że warto chyba spróbować i warto się zainteresować trochę tą kulturą kaszubską.
A ja zainteresowałam się przez moją ciocię, bo moja ciocia też śpiewa po kaszubsku i po prostu chodziłam na język kaszubski do podstaw- w podstawówce, w szkole chodziłam na kaszubski i to mnie zainteresowało.
A co dzisiaj nam przedstawicie?
Myślę nad piosenką Maryli Rodowicz, Wariatka tańczy.
A ja Anny Jantar, y, Gdzie są dzisiaj tamci ludzie?
Dudni dom, da da da, jak zabawa to zabawa i wariatka jeszcze tańczy. Bo zabawa jest na pięć i wariatka jeszcze tańczy. Szalona wiruje chusta, szalone wirują usta, od kaczałka wariatka, e, nie patrzy do lustra.
Proszę Państwa, teraz muszę niestety mówić szeptem, mianowicie za tymi drzwiami dzieje się bardzo wiele. Tam trwają przesłuchania do konkursu Kaszubski Idol. Sala jest już gotowa, wszystko jest już praktycznie zaplanowane. Zaraz dojdzie do nas trzeci juror, juror Piotr Wojciechowski. Już go widzę, już się przedziera przez tłumy osób, które chcą wziąć udział w konkursie. Piotrze, zostań jeszcze na chwilę, zanim pójdziesz do przesłuchiwanych. Jaki dzisiaj poziom wykonań artystycznych?
No myślę, że dzisiejszy poziom <clears throat> po tych trzech przesłuchaniach, mogę powiedzieć, że jest może nie bardzo, ale jest dość wysoki. Myślę, że za, kryje się za tym to, że wszyscy wykonawcy zaczynają doceniać wartość tego przeglądu Idola i tutaj już osoby, które nie potrafią śpiewać, czy nie potrafią, nie mają dobrej dykcji, raczej zostają w domu.
Okej, Piotrze, nie zatrzymujemy, zapraszamy Cię do przesłuchiwanych, a Państwa zapraszamy, żebyście przez chwilę spojrzeli, jak ci przesłuchiwani występują. Ja już teraz udaję się do sali przesłuchań. Chodźcie ze mną, tam okaże się, kto w tym momencie jest na scenie.
Powiedz, ile jeszcze spadnie gwiazd, zanim odgadniemy noc. Ile serc uniesie stary świat, zanim się obróci w proch. Powiedz, jakich trzeba użyć słów, by powstrzymać ludzkie łzy. Ile jeszcze trzeba odkryć prawd, by prawdziwie zacząć żyć. Mój piękny panie, raz zobaczony w technikolorze, Piszę do pana ostatni list. Już mi lusterko z tym pana zdjęciem też nie pomoże. Pora mi dzisiaj do ślubu iść.
Znowu gdzieś bez celu gnasz, w kieszeni serce, w oczach strach, bezsenność. I raz na wozie, a raz pod, za rokiem znów przemija rok, codzienność. Poszukaj w sobie prawdy, wtedy zrozumiesz, że wiara w siebie kruszy nawet najtwardszy głaz, bo nie ma takich gór, których byś nie przeskoczył. I nie ma takich słów, które mogłyby zranić cię. Tylko prawda otwiera tak oczy. Niech zrozumie to dziś każdy z nas i od siebie zacznie zmieniać świat.